Cześć wszystkim, z tej strony misteriocks, a to jest kolejny odcinek Minecrafta sezonu drugiego. I w tym odcinku tak sobie postanowiłem, już tego, tego kurczaka zabiję. Oczywiście lak już musiał być. Yy, więc do rzeczy, w tym odcinku postanowiłem sobie powiększyć ten cały łata, no, ten cały zbiorniczek yy, tego, no, tej całej energii, bo po prostu, chociaż teraz jest noc, to tam widzieliście, że energia cały czas ubywa, ale teraz pójdziemy się szybko przespać i pokażę wam, że to dosyć szybko ta energia cała idzie, szybko się ładuje cała ta, cały batboxik. Więc idziemy, patrzymy i już jest full. Tam było chyba trzydzieści sześć, czy tam nawet już chyba do trzydziestu pięciu tysięcy już spadło, jak poszedłem spać. No, tak więc trochę więcej by się nam tego przydało. Tutaj maszynki oczywiście chodzą wszystkie. I kolejne jakieś dam do przepalania, czy coś jeszcze tutaj mam? Oprócz tego, co jest w tej skrzynce. Niech, no chyba nie, nie, tu jest. Dobra, no to koper niech tutaj przyjdzie. Ups, o, koper, ok. To jest y, marmur. O, to mi będzie dosyć, no może nie takie potrzebne, ale będę chciał sobie z tego coś zrobić. A na razie niech to się zrobi. Do maceratora, a dajmy tutaj, co by tutaj, no na przykład to. Jak to się tutaj robi? Tutaj Advanced Alloy się już zrobił, bardzo dobrze. Na razie to tutaj odłożymy. I coś tutaj było, czy też, dobra. Czyli mam dużo gumy na kabelki. No tak. Się tak zdziwiłem, bo trochę tak jakby mi zniknęło tej gumy. Ale dobra, jest już wszystko w porządku. A i jak, jak widzicie, sobie zrobimy dzisiaj M F E. Się robi w taki oto sposób. Potrzebne nam będzie trochę złota, e, Energy Crystale i e, Machine Block. A żeby zrobić Machine Block, czy ja tutaj... A nie, dobra, mam. Czyli robimy sobie Machine Blocka.
Dobra. Machine block jest. Teraz... Hmm, dobra, na razie to nie. Niech będzie, to się tam robi. A tutaj sobie chyba trzy sztuki złota wystarczy. Tak sądzę. Dajmy, spójrzmy. A jeszcze Energy Krystale. A Energy Krystale się robi w ten oto sposób, że diamenciki po środku i wokół redstone. I z tego, co my tutaj mamy, to nam wyjdą równe cztery sztuki. No i okej. Czyli mamy to, mamy machine block. Gdzie on tutaj tylko jest? A, jest tutaj, dobra. Nie zauważyłem go. I teraz jeszcze tylko kabelki. A kabelki... A, dobra, czyli guma, guma, nie ma przy sobie gumy. Ale jest tutaj. No, dobra. Czyli kabelki ze złota. E, są potrzebne cztery. Kurczę, no to mi nie starczy gumy. Jedna sztuka mi brakło. Dobra, mamy. I robimy. Ok, mamy wszyściuteńko i teraz tylko, czy ja to dobrze podłączam, czy po przy, czy przy, poustawiam dobrze, ale chyba tak, ok. I teraz jest tylko taki problem, bo, bo, bo na razie pójdę włączyć. <laughs> Zniszczę sobie ten kabelek, żeby mi tej energii nie ładowało. Dobra. Powyciągam z tych piecyków, to coś tam robi, ale się... Dobra, tutaj niech to się robi. To złoto niech na razie też przestanie. Tutaj wszystko wrzucamy. Pięknie, wszyściuteńko. To nam nie jest nic, tutaj praktycznie nie jest nam potrzebne teraz. To mamy, to won, won. Zresztą to może zostać. Baterie, dusty, to nie jest, elektryk też nie. Kabelki, układzik, iron won. I no i dobra, kabelki może się przydadzą, bo jeszcze trzeba zrobić L V Transformer. A go się robi w taki sposób, czyli dobrze, że kabelków <laughs> Nie, nie wrzucałem, ale to i tak muszę tutaj powyciągać kilka rzeczy. No i dobra. Teraz tylko, żeby mi się coś nie popierdzieliło. Ale chyba tak to się robi. Akurat bez tej sztuczki yy, drewna, co tam wstawiłem, ale dobra, mamy. I teraz tak, tutaj mamy tego dosyć sporo, jak nam, jak tam nasz, kurczę, pełne. To też pełne? Nie, dobra. To doładujemy troszeczkę, dobra jest. Coś jeszcze do doładowania? Może baterię naładujemy. Chociaż czy jest sens? Hmm. E, tam dobra. Chociaż baterie. Hmm, hmm, hmm. Wiem, że przy jakichś recepturach, jeśli... Bo dobra, naładujemy to pierdzielę. Jak dajmy zrobię jakąś piłę łańcuchową, albo mi się to gdzieś zgubi, to... to będę miał już cały naładowany. Jedna full. Teraz jeszcze jedna. Jezu, coś tutaj troszkę się laguje dzisiaj. Okej, dobra. To zostawiam baterię, nie można już ich stakować, trudno. Troszkę więcej miejsca zajmą, no ale to, to nie jest jakiś... Ale dobra, wróćmy do tego, co mieliśmy zrobić. I, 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 i... To sobie zniszczymy. Tutaj będzie M F I. To jest batbox. Batbox na razie tutaj wrzucimy. I dobra, to zniszczymy. Oczywiście, dobra, mam drewno, to się drewnem. I czekajcie chwilę, bo muszę coś komuś odpisać, bo mi tutaj napisał i no, żebym już nie pisał, ale dobra, za chwilę wracam. Okej, dobra, już jestem. Ej, czekajcie, co ja miałem? Aha, dobra. Już wiem, miałem to coś postawić. Eee, chyba jest dobrze. Oż ty, nie. Łączy się. Fuck it. Dobra. To sobie to wezmę.
Aha, dobra, jeszcze tam nie podłączyłem. No i byłoby boom. Jak to wygląda? No, ładuje się pięknie. O to mi chodziło. I, i, i... Bo tutaj to... Albo czekajcie. Dobra, zrobię to inaczej troszkę. Tutaj to będzie. A ja się tam po prostu pod spód wkopię i tam zrobię tą dziurę pod tym, pod M F E. Dobra, tam trudno. Trochę dirt tam zostanie. Dobra, albo nie zostanie. Okej. Dobra, patrzymy. Ma się ładuje już dwadzieścia pięć tysięcy. No a co tam. Energii będę miał od cholerki. No by to. Aha. Czy teraz muszę to... Muszę to jakoś prze... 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 ten... Przekręcić. Akurat tak. No trochę trzeba czasem pokombinować. Trudno się mówi, troszkę pokombinujemy. Teraz jak to idzie, tak to idzie. Przecież ładno. No nie no. Oż ty. Won. Uciekać. Dobra. I tak. Okej. Dobra. Jep. Nie było, słuchajcie, jakiś boom. Dobra, wszystko stoi. Dobra. No ale... No nie, no ja tego tak nie chciałem. Przecież to powinno już... Ajajaj, błąd, błąd, błąd. Jeszcze jak to było? Tutaj i tu, dobra. Tylko żeby to mi się nie spieprzyło. Aha, noc jest, dobra. Dobra, jest, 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 jest. Nie. Szybę zostawiam. Szybko, zanim zniknie. Mamy? Mamy, dobra. No, muszę znowu się tak wkopać. Pach. Teraz powinno być dobrze, tak sądzę.
A no tutaj to energii nie będzie, bo musimy pójść spać. Tak więc idziemy szybciutko do wyrka. Śpimy. I, i, i co będzie tam na dole? Czy będzie boom, czy nie będzie boom, czy to wszystko będzie działało pięknie. What the f... No by to... Ech, co my tu mamy? No, głupie slajmy, tutaj się ich mnoży na potęgę. No tutaj na chwilę taka dziura. Na momencik. Tak, tu wygląda to tak. Niech no chwilę. Nie, nie, to nie tak. To nie tak miało wyglądać. Ja się boję, że to za chwilę mi się spierdzieli, co mnie to dosyć wkurzy. I co teraz? Okej, dobra. Energia ucieka. Tutaj mamy. Okej, wszystko pięknie działa. Bardzo dobrze. Gdzież nie? A dobra, to palić to. To jeszcze to. Idziemy. I ile energii? No już czternaście tysięcy. O Jezu Chryste. Mnie dzisiaj ci ludzie chyba zamęczą. Co chwilę ktoś. Jak nie tamten kumpel, to inny mi pisał, no by to. Dobra, później mu odpiszę. Tylko żeby mi tutaj nie pisał co chwilę, cały czas. Ale dobra, czekajcie, gdzie ja idę w ogóle. Eee, tutaj mogę wszystko zobaczyć. Tylko kluczyk. No i przez to, kurczę, nie wiem ile już to nagrywam. Jeszcze tam troszkę będę, bo nie chcę też robić za długich tych odcinków. Eee, co ja... Gdzie ja zaglądam? Uranu tylko trzy. Eee, Advanced Alloy troszkę mam. Ale czekajcie.
Advanced. A, Reinforced Stone, czy jakoś tak. Reinforced Stone, ale śmiesznie to wygląda. osiem. Dobra, czyli tego starczy. No starczy, no ale to będę robił na końcu. Najpierw zrobię, bo właśnie już chcę te całe reaktory, znaczy reaktor atomowy. No jest, troszkę to zajmie. Copper, copper. Jeszcze raz. Machine block. A to, o Jezus. Coolant. Dobra, czyli dzisiaj trochę tego porobimy. Brąz, copper. Copper idzie do, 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 nie ten copper. A właśnie, też trzeba zrobić te, nie, najpierw zaawansowane zrobimy. Czyli zaawansowane, od, zaczynamy od piecyka. E, furnace, e, które to tylko, a, to, dobra. I właśnie. Okej, dobra, już jestem i, i, i co ja miałem tylko zrobić? A, a już pamiętam, te zaawansowane maszynki miałem zrobić. Jezus, co za lagi. Tak więc najpierw zrobimy sobie piecyk. Tak, to jest piecyk. O, dobra, mamy. I teraz tylko jak się robiło ten piecyk. Yy, to nie to, to jest to. Aha, dobra. E, carbon plate. I jeszcze tylko teraz żelazo. E, robimy zaawansowany blok. Chyba tak się go robiło, o ile dobrze pamiętam. Tak jest, dobra. No i okej, dobra, mamy zaawansowany piecyk. Mam nadzieję, że mi tutaj nie eksploduje. I jeszcze tylko dźwignia.
Oczywiście nie mam kobla przy sobie. I czy tutaj też tutaj nie mam kobla? Nie mam, dobra. Cztery, dobra, cztery. Tutaj nie ma, nie ma. No. Dobra. Teraz dajmy ten... Yy, zrobimy sobie teraz yy, macerator, bo to też mi się bardzo przyda. Dziwne trochę. Hm. Dobra, nieważne. Czyli kolejny bloczek. Ale chodź tutaj, no. Dobra, teraz te dźwignię. Dobra, niech będzie tu. Niech to się pomału się tam rozgrzewa, a ja tymczasem zrobię sobie macerator zaawansowany. Czyli to są zawsze najważniejsze maszynki. No, zrobiłem to odwrotnie niż wcześniej, ale też tak można. Teraz macerator. To jest macerator? Nie, kompresor. To jest macerator. Fuck, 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 fuck. Dobra, trudno się mówi. No to robimy najpierw zwykły macerator. Czyli jeszcze trochę kobla. Co tam jeszcze było? A, to było i... A, i to coś. Flint. W sztukach trzy. Poprosimy. Niech to mogłoby tak szybciej. No, dobra, jest. Czyli to. I coś jeszcze? To mam, to mam. Kobel. Dobra. Teraz tylko tak. Dobra, już wiem wszystko. Tutaj i tu. I tak chyba się tutaj e, ten no Refined Iron, tak jest. Dobra. Rotary macerator. A to na to. Niech się rozpędza. Kompresor. A tu ekstraktor, czyli najpierw zrobimy ekstraktor. Ekstraktor.
No jak się robi to? W elektry... Cy, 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 cy. Jeszcze raz. E, nie to. Elektrolizer, dobra. No ale... No to dobra, to jest... Coolant. Tego nie można. Hmm. Energice. Pewnie to trzeba zrobić w tym. Jak to się nazywało? Elektrolizer. Tak to się robi. Kurczę, trochę drogie. Czy nie drogie, tylko nie mam tego, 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 tylko kabelki mam. Może to później zrobię, a teraz chodźmy ten kompresor zróbmy. Tak jest, kompresor obsydian. Bierzemy, chodź, dobra, mamy. I teraz czy ja mam jakiś obsydian? Mam, dobra. siedem? Równo siedem. Czyli brak obsydianu. Może już trochę sobie dorobimy z, z tego jednego złota, żeby no wiecie, nie zabrakło. Mamy troszkę więcej i bardzo dobrze, może się nam do czegoś przydać. Ale dobra. Robimy sobie jeszcze raz zaawansowany bloczek. Tak, tylko co tutaj było? A, obsydian, no tak. Okej. Kładziemy i, i, i dobra. Jedna dźwignia i trzy maszynki działają. Tylko tutaj nie wiem co, znaczy no wiem co z, co z tym zrobić, ale hmm. Dobra, tam później to zrobię. Łącznie z tym elektrolizer reporter. Dobra, elektrolizer. Empty cele.
Mamy szesnaście. I teraz... Aha, dobra. Redstone? Mam tu redstone? Nie mam, ale tutaj jest. Ok. Teraz tak. No. Kurczę. Trochę już sobie więcej tego zrobię. Dajmy takie osiem. Albo i nie zrobię. Więcej tego. Teraz tylko czy to był chyba jeden redstone. Czy nie? Q, U, quit. Circuit. Dobra. A nie, nawet, nawet lepiej. Ciągle nie mogę zapamiętać tej recepturki. Okej, teraz redstone'ik. To tutaj mamy, dobra. Okej, mamy to. I teraz ten elektrolizer. To jest, to jest, to jest, to jest jeszcze tylko bloczek, machine block i robimy sobie elektrolizer. Tak sądzę, że to właśnie tak trzeba, ale nie jestem do końca pewien. Co tutaj było? A to tutaj było. Okej, dobra. Kabelki. <laughs> No właśnie, kurczę, nie wiem. Bo jak tutaj sobie włożę... Dajmy jedną sztukę na razie, bo nie ma potrzeby więcej nabierania. Może co, tutaj trzeba może baterię albo coś? O nie, po prostu nie wiem. Hmm.
Nie no, nie wiem. Jak zrobić ten właśnie ekstraktor. No jak to zrobić? Hmm. Hmm, po prostu nie wiem, dobra. Później to sprawdzę poza odcinkiem. I może to już w następnym zrobię. Chyba że mi napiszecie, jak zrobić właśnie tą wodę. Nie mogę zobaczyć recepturki, nic nie mogę, tak więc albo sam sobie zobaczę, albo chociaż mi tam napiszecie. Jak ktoś wie, to niech napisze. Tutaj tylko jeszcze niepotrzebne rzeczy sobie odstawię. No i dobra. Akurat dzień wschodzi, a ja kończę ten odcinek, tak więc do zobaczenia w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Cześć.